Siemanko widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak poszło nam na turnieju o skina Clixa. Było wiele ciekawych late game'ów, więc oglądajcie do końca. Zostawcie suba, łapkę w górę, dla wsparcia wpisujcie kod BEARON w sklepie Fortnite. No i co, ja wam nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania.
Dwa chyba, no. Zero ma, jeden H P ma ten biały skin.
Minus sześćdziesiąt. Ten też ma aura. Tam poleciała, jedna H P ma.
Dead jeden.
Ten biały skin tam po lewej. Ok, aha, no to on za skałą jest właśnie, ja pierdolę. On ma dosłownie jeden, jak się team tam nie uleczy.
Dead.
No właśnie.
Nice. Jego dobija.
To dwadzieścia osiem.
To idę z tej strony budynku.
A ty frajerem jesteś.
Dostał. Krak. Leży.
Chyba zabijamy go.
Nice.
Zrezuj mnie od...
Jesteś głupi? Jest to, dostał.
Nice.
O kur-
Dostał trochę.
Tak?
czterdzieści. Leczę się z pleszami.
Ja też. Yy, ja uciekam, no.
No, spróbujmy uciec. W boksach jakiś siedzę.
Dalej.
O, Z D G ja. Nice.
No. <laughs>
Jak ktoś potrzebuje medów, to mówcie, bo mam dużo.
White'a ma.
trzynaście.
Biały.
sto jeden.
Dostał czterdzieści.
To też to.
Aha, jeszcze tutaj.
osiem siedem ogółem dostał ten.
No ja dałem też pięćdziesiąt takiemu białemu.
Nie, możemy też latać na jakiegoś splita po prostu.
O kur... Crasha dostałem, zajebiście. Jakbyście pytali, dlaczego mnie wywaliło z Fortnite'a, otóż podczas turnieju był błąd, w którym jak wchodziłeś w tabelkę, no to wywalało cię z gry, więc dostałem jakby crasha przez to, że wszedłem w tabelkę.
Ty.
No i daję nam bez szans.
Dead?
Ja pierdolę.
Nice. No.
Ich nie ma, nie wiem. Dobra, nice. Jeszcze Bitcoin normalnie tu jest.
Yy, gość. Ta. trzydzieści.
A ty niżej jesteś, dobra.
Tak. Leży.
Okej.
No dobra, to ty.
Miał Sentinela?
Ta.
A.
Yes. Idź i pójdę do farmi, co?
No, no, no.
Tylko coveruj mnie.
Chodź, chodź.
No, dawaj, leć pierwszy. Daj, no tu od lewej. Innych jest.
Nie no, nie podjeżdżaj, tylko strzelaj.
No, no, no. White.
On jest.
trzydzieści white, zero ma. Dead.
Jak tam będzie zone, to lecimy full na jego body. A tam lód leży, lód, dawaj, dawaj to.
No, no, no.
No, full, full wszystkiego, full wszystkiego.
To ja dostałem.
Chodź, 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 chodź. To! Death.
Nice.
Yy, Chuck, Chuck, Chuck.
Ja wezmę, ja wezmę, ja wezmę.
On ma dziesięć jak coś. Idziemy. Okej. Super, jesteśmy w zonie. O kurna. Pa, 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 za co oni robią? Dobra. Chodź jeszcze tu dalej jeden. O kurna!
Ty w, w boksie, w boksie mam.
Dostał, dostał. Death, nice, super.
Dead.
Nice. Yy, nie mam tego, nie mam yy, kewa. Nie?
Dobra. Chodź za mną.
Chodź, pa, przed tobą. Błagam, nice.
Leży.
Super. Daj, daj, czekaj, bo tu trzeba przejść, przejść, przejść.
Leży. Uważaj.
Ej, tutaj, do, do góry.
Chodź górą, no, no, no.
Pa, super. Hej, jest high ground jak coś.
Ta, on jest trio.
Ta, cztery medy jak coś. Pa, tu, tu, tędy, tędy, tędy. Chodź. Pa, do, no pod górkę idzie. Jestem. Ile masz moca?
Wiesz? czterysta drewna, dwieście cegły.
No to będzie ostatni. Daj, no idź. Nice, jest. Mamy dwa na dwa, dwa na dwa mamy.
Dwa na dwa, dwa na dwa macie.
Ja mam trzy medy.
Leczę się medem jeszcze. No, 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 git.
Jeżeli to
Ej, trzymaj, trzymam.
dwieście masów mam.
O, tu są od razu. trzydzieści.
Oj, wychodzi, wychodzi, wychodzi.
Idę, idę niżej, idę niżej. O kurna, wywalił mnie.
No, ja nie wiem masów już.
Ajajaj.
A, G G.
Dobra, ładnie, nice try.
Ale hopie, tak czy siak, że w dwójkę graliśmy.
Dać ci to ciściamo, czy nie?
Da, daj, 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 bo mam teraz
Nie.
Prawej, prawa, prawa,
sto sześć, no, mam dwieście.
Dobra, no.
prawa, prawa.
Tak. Dajcie, nie możemy w jednym boksie siedzieć.
Weźcie, zróbcie bo...
Właśnie.
No, ja się leczyłem.
O kur... O kur...
Spierdolisz gruby, czy nie? Nie.
Nie.
A pierdolę. Co to za ludzie są?
Idę.
Aha, chodź, chodź szybko.
No, no.
trzydzieści. Daj. trzydzieści.
Jestem już.
Dostał D, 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 D.
sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt jeden. Drugi sto pięćdziesiąt, ten sto pięćdziesiąt taki skin.
Dead.
Krak, krak.
Nice.
Błagam, nice. Zajebiście.
Tylko tą.
No, no. Kurna. To, nie, to będzie mój koniec. Musiałem. Ja mam zero, nie mam leczenia. Ja padam.
Tą.
O. No, mgiełkę możesz.
Hm.
A, mam P M A jeszcze. Tam jeszcze big leży.
O, ci- kurwa, to nie no tak średnio, żebym po niego poszedł. Jest, widzę.
Gdzie, gdzie są goście?
Ej, po lewej, z lewej nas idą, z lewej nas podchodzą, dwóch.
Okej.
trzydzieści, <laughs> zajebiste drzewo.
To jest. Skąd jeszcze plecy? Pierdol.
Gruby.
O kurna! W locie gina. Tutaj leżę. Och.
To dostał.
Oh fuck. Jeszcze plecy macie.
Masz, masz apteczkę, ci już rzucamy potkę. Nie ma co.
trzydzieści. No nie, nie wiem, nie zdążyłbym apteczki użyć chyba.
No to, to idź, idź, idź. W ogóle co będziesz robił?
Dobra, dobra, to, to idę, no.
To idź.
No to ja nie wiem, czy jest sens grać.
Nie, no jaja co robisz. Ej, chcesz tą pompę? Bo ty ch- pompę chciałeś!
Co?
Z lewej.
Prawej lecicie.
Z lewej.
Mhm.
O kurde.
Co? Tam się nic nie dzieje.
O!
Ja p***le, weźcie mi, weź. Człowieku, czy ty jesteś normalny? No i zajebiście, ale się odjebaniane teraz.
No musieliśmy wyjść już, nie?
Kurwa. Coś ty...
O kurczę, to pierdzielnęło.
Tutaj, bo to jest zakaz.
Mm. Gdzie jest zakaz?
trzysta czterdzieści pięć punktów jak coś.
Aktualnie?
Teraz? Teraz?
Nie, na koniec.
Aha, ale to takie przewidywania?
trzysta ile? czterdzieści ile?
No.
Okej. Okay. To, to niewidzialny reboot, van.
A, to pół.
Ty!
Co ty zrobiłeś?
Dobra, dobra.
Padłem, nie zapałem się. Ty, co teraz?
No idziemy po ciebie, no.
Szybko. O.
Trzy.
Czy, że... A nie, nieważne.
Dajcie na tych sprawy. Nie strzelajcie, oni się biją, oni się biją.
Ta, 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 nie ma co.
Idziemy.
Pa, no ale to, to można postrzelać, czterdzieści.
White!
No, no.
White!
Dobra, dajcie, nie, musimy ten, nice.
Leży.
Musimy tutaj pozycję mieć.
Mówiłeś?
Dajcie, dajcie, dajcie dalej, co? Splash jakiś? Albo do, na piechotę.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt white.
Dajcie, tutaj zbudujemy już. Dobra.
No, chodźcie.
Ja z metalu zbudowałem. Tutaj zrobię...
No debilu, no kto mnie to skolapsował? Znaczy kurde rzucił.
Sorry, sorry, ja chciałem ten, ja chciałem... Niżej, niżej musimy zejść.
Dobra.
Chodźcie, splash, splash, splash.
A, no.
Lecimy.
No.
Prawej, prawej.
Lecimy, musimy tutaj, nad nimi. Fuck, nie, bij, nie bijemy się, lecimy.
O, nie schodźcie na dół.
Dajcie... O kur...
Na dół.
Zaistowałem dużo. Ja pier... Ale macy zaistowałem. Ej, mgiełkę chyba rzucę zara, ale nie jestem pewien. Ej, tu już trzeba, tu już trzeba.
A, a, rzuć, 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 rzuć.
Kur...
Ty, uważaj.
No. Dostałem killa? Daj, super, super, tu jest super. Chodź, jesteś? Nie musisz mi rzucać, ja mam dużo.
Dobra.
Pa, tu nad nami są jeszcze. Pa, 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 za. Ile maca?
On jest chyba solo.
Chodź, chodź.
Daj, zero, nice. Super, super. O, tu jeszcze...
Top dwa, top dwa.
Tu...
Trio całe, trio całe zostało.
Kurwa. G G.
Nice, znowu.
O, nice.
dwieście pięćdziesiąt, ej, to więcej niż ten, mówiliśmy. Czekajcie, może jeszcze chwilę. Dobra, dawajcie, dawajcie, no, dawajcie, wjeżdżamy, co?
Wjeżdżamy raz.
Co?
O, chodź.
Jest...
Na tobie jest?
Ej, tu jest jeden powalony.
No wiem, wiem, wiem.
A czekaj.
To możesz do mnie pójść.
Daj, no jestem, jestem. Walczę z tym czarnym, o.
Dobra, ale dobiłem chociaż.
Nice.
O, on dół mi niszczy.
pięćdziesiąt sześć.
Let's go.
No musisz skakać chyba.
Nie, no może jeszcze kogoś znajdę, co?
No, pięćdziesiąt siedem już jest.
No, no czekaj.
I top osiem, chciałeś top osiem.
Nie wiem, może skądka. Teraz skaczę, już nic nie będzie.
No.
Też dostałem. Musimy budować. Trzeba im coś zadać, bo oni tak będą dalej za nami.
Oni idą launchpadem.
No musimy się bić, musimy się bić. Daj, czekaj, rozbuduję, rozbuduję. Trzeba wyjść, trzeba wyjść na nich. trzydzieści? Ja pierdolę, siedemdziesiąt jeden.
No.
Ja pierdolę, ktoś się kampi w, w autobusie.